Kolejny widok, tym razem widok do pracy z blachami, weryfikacja promieni gięcia i współczynników K, dodawanie grawerki, generowanie plików D X F. Tabela B O M filtruje tylko po blachach i wyświetla informacje, które z punktu widzenia pracy na blachach są istotne. Nazwa pliku, opis, materiał, ilość, ale i wymiary rozłożonej blachy, długość, szerokość oraz grubość. Kolumna gwiazdka R i K pokazuje domyślny promień gięcia i współczynnik K. Jeżeli promień gięcia będzie mniejszy niż grubość blachy, komórka zostanie podświetlona na czerwono. Kolumna gwiazdka D X F wyświetla ścieżki do plików D X F. Poprzez kolor czerwony lub zielony informuje, czy plik D X F został wygenerowany, czy nie. Obok kolumna z datą zapisu pliku. Na końcu tabeli B O M zwężona kolumna podpowiadająca, czy plik podglądu P N G jest, czy go nie ma. Po co? Na samym końcu pracy w tym widoku zostanie wyeksportowany raport Worda, który wraz z paczką plików D X F będzie wysyłany na produkcję. Przed ostatecznym generowaniem plików D X F warto przeprowadzić dokładną weryfikację promieni gięcia i współczynników K. Wystarczy uzupełnić tabelę zależności makra S M Properties, a następnie z poziomu B O M uruchomić makro. Możliwa jest wstępna weryfikacja pod różne dane, różne firmy, różne maszyny. Ewentualnie możliwe jest uruchomienie od razu zmiany promieni R i K, pomijanie tych specyficznych gięć, sprawdzanie, czy blacha posiada grawerkę, ale również możliwa jest weryfikacja R i K pod bardzo często przyjmowane założenie, a mianowicie R takie samo jak grubość, a K na jedną wartość, na przykład zero przecinek pięć. Jednym z tych makr, które ostatnio mocno rozbudowaliśmy, jest makro Engraving. Funkcjonalność umożliwia dodanie grawerki, dodanie do drzewa Feature Manager szkicu z tekstem na środku blachy lub w lewym dolnym narożniku względem ramki granicznej, poziomo lub pionowo. Możliwość przygotowania predefiniowanych ustawień różniących się pozycjonowaniem i orientacją, rozmiarem czcionki, a następnie wywołanie ich w zależności od orientacji modelu względem układów współrzędnych zwiększa pole manewru konstruktora. W tym przypadku uruchomienie makra dla wszystkich blach nie będzie dobrym rozwiązaniem. Generowanie plików D X F to funkcjonalność, o którą najczęściej pytacie. MacroSolid posiada bardzo rozbudowane makro, które spełnia oczekiwania nawet tych najbardziej wymagających. Planowanie nazwy, lokalizacji zapisu, podpinanie mapy, ale i autorskie opcje, które w locie potrafią zmienić otwory tak, aby plik D X F nie wymagał dalszej edycji. Warto podkreślić, iż makro D X F obsługuje również modele wieloobiektowe. Każda blacha powinna być sprawdzona. Konstruktor może skorzystać z wbudowanego w MacroSolid podglądu lub dwuklik na komórkę kolumny D X F otworzy plik w domyślnej przeglądarce.
Na koniec wspomniane wcześniej raportowanie. Wraz z paczką plików D X F proponujemy dostarczyć na produkcję Worda zawierającego obrazek i niezbędne do weryfikacji i kompletacji zlecenia dane z nagłówkiem zawierającym informacje o projekcie. Ewentualnie zamiast podglądu w postaci blachy w izometrii można skorzystać z kodu Q R. Michał Karpiuk, ADKSolid.